trzysta osiemnaście, działkę, która nie jest własnością gminy, a na której za środki publiczne gminy powstał Gminny Ośrodek Kultury. To na najbliższej sesji Państwu taka informacja i pełne sprawozdanie zostanie przedstawione odnośnie tego tematu. Jeśli chodzi o sporządzenie koncepcji wodociągania i skanalizowania gminy, pragnę przypomnieć, że po kilku sesjach, bo tutaj część radnych, radni, którzy część radnych nie popierała tego pomysłu wójta, żeby że taka koncepcja jest w ogóle potrzebna. Wreszcie na sesji w dniu czternastego października udało się te środki zabezpieczyć i w wyniku zapytania ofertowego dwudziestego piątego grudnia bieżącego roku została podpisana firma. Termin wykonania koncepcji to jest trzydziesty pierwszy maj dwa tysiące siedemnasty rok.
piętnastego. Święto dwudziestego piątego.
Jeśli chodzi o ulicę Mazowiecką i ulicę Pocztową, to pan wójt przedstawi swoją autopoprawkę w punkcie e, projektu budżetu.
dwudziesty piąty święto. To jest święto. Święto była podpisana, przepraszam pani wicewójt.
Nie, z dnia wczorajszego.
dwudziesty piąty grudzień to święto.
piętnastego. piętnastego, przepraszam. Nie mam tego, a piętnastego. No państ-, państwo ją, państwo ją na komisji widzieli tą umowę, więc...
No tak, ale nie, a, ale pani powiedziała, że dwudziesty piąty i dlatego.
No to przepraszam, piętnastego.
Ja powiem tak, jeżeli chodzi o tą kwestię, o której pan mówił, Dobrosielski, w kontekście gruntu, bo ja tak naprawdę powiem tak, no to jest sprawa, która już jakby wyrok zapadł, tutaj mi się wydaje, że decyzja jest nieodwołalna i nie wiem, jakie pan Dobrosielski tutaj ma oczekiwania, bo jakby no widzimy, że no jakby może nie dochowano należytej staranności, jeżeli chodzi o procedowanie i dbanie o interes gminy, bo można było tak naprawdę wystąpić, mógł mecenas wystąpić o to, że jest samoistnym właścicielem gmina Słupno tej, tych pięciu tysięcy metrów, no ale jakby z jakichś tam przyczyn, rozumiem, że panu chodzi o pociągnięcie do odpowiedzialności.
O wyjaśnienie sprawy. Nie wiem, może po, trzeba powołać komisję weryfikacyjną.
Czy może to można to przekazać do komisji rewizyjnej, rozumiem, że ten temat, panie Piotrze, tak?
Rewizyjna się Rewizyjna się E, Ja bym, ja bym nie sugerował tak, tak, takiego rozwiązania.
Ale no mamy komisję, mamy komisję rewizyjną, myślę, że jakby no stanowisko komisji rewizyjnej też jest ważne. Ja dodatkowo mogę też oczywiście ze swojej strony temat prowadzić, natomiast...
Tak mi się wydaje, że warto.
Wydaje się, że jest.
Prawda? Dobrze myślę. Dobrze myślę.